A żeby se stanął na tę bałałajkę.
Ale kurwa kopci. Co to jest?
Po raz któryś dzisiaj.
Człowieku, zobacz.
Zabiera bałałajkę.
Wydra.
Dużo masz tej żyłki?
Nie wiem.
Okoń pięćdziesiąt sześć albo śmierdziuch.
Nie, śmierć to by już urżnął.
No.
Żebym ja się nie urżnął. Ci pokażę, że to jest wydra.
Czy wydra wygra albo pan Japa. Pan Stolec.
Trzeba po prostu pompować pomalutku. I coły się robią, no ale co zrobić?
Ficoła to już minuta osiemnaście. Każda sekunda nagrania to jest pięć złotych, proszę ja ciebie.
No ale <laughs> na tym, na, na YouPornie.
Na YouPorn. To
Kurwa, synu.
co ty gadasz? Fajny będzie. Tylko z grabiałymi kwicołami go delikatnie. Są dziewicze tereny.
No tutaj nie jest tak przy,
Nie, nie. Tu...
przy ten. Osęka będzie potrzebna.
O, sęk! Idzie tam człowieku.
Żeby, żeby chociaż było głowę jego nagraj, jego głowę, bo nie wiem, czy nie pójdzie to to wszystko, bo to człowieku jest, jest kurwa kaban jak chuj. Czekaj, teraz tu już sobie odjechał z powrotem.
Twoją nagram głowę. Łeb świni.
Łeb twojej starej, kurwa.
<laughs>
Zobacz, co się dzieje.
O kur... I sandacz osiemdziesiąt siedem.
Kurwa, już mnie nogi bolą.
dwa czterdzieści.
Zaraz będzie memory error.
Banie idą to chyba sum. Idzie tam w twoją stronę.
Człowiek. Też już ma dość trochę, kurwa, bo idzie teraz jak szmata. Ale zaraz będzie znowu łyk, łyk, łyk. I już będzie.
Ła, ła, ła. Czekaj.
Taki kurde okoń.
Ja pierdykam. Dobra.